Na wiadomości z regionu Myślenice iTV zaprasza Jania Construction. Globalna myśl, lokalny inwestor.
Dzień dobry. W dzisiejszych wiadomościach z regionu Myślenice iTV. Teresa Nalepa przechodzi na emeryturę. Rocznicę tragicznych wydarzeń w Myślenicach i Bogdanówce. Olimpijczycy z powiatu myślenickiego w znakomitej formie. Myślenicki Festiwal Lata już w ten weekend. Bartosz Cwynar, zapraszam. Zmiana na stanowisku dyrektora Miejskiej Biblioteki Publicznej w Myślenicach. Po 22 latach kierowania placówką na emeryturę przechodzi bowiem Teresa Nalepa. Zastąpi ją dotychczasowa wicedyrektor biblioteki Agnieszka Kazanecka-Bylica.
Ale myślę, że Teresa była takim dobrym dyrektorem, że przygotowała mnie właściwie i że będę w stanie sprostać tym wyzwaniom. Oczywiście będziemy kontynuować jej drogę zawodową i rozwój biblioteki. Myślę, że dołożymy też coś od siebie.
Uczucia mam mieszane. Powiem szczerze, że w życiu każdego człowieka jest czas na pracę, czas na emeryturę, ale dojrzałam do tego, że moja rola się kończy i zaczyna się rola emerytki.
Rozpoczęta w lutym akcja badań profilaktycznych dzieci, w której wzięły udział publiczne i prywatne przedszkola z Myślenic, właśnie dobiegła końca.
Chciałam złożyć takie podziękowanie od wszystkich dyrektorów przedszkoli samorządowych w Myślenicach i niepublicznych również za zorganizowanie konsultacji na terenie naszych przedszkoli, za profesjonalną pomoc i życzliwość, którą Państwo okazali nam i naszym dzieciom.
Ile placówek wzięło udział w akcji badań profilaktycznych?
Bodajże 9 placówek, to będzie około 1000 dzieci. Oczywiście nie wszystkie były przebadane, bo nie zawsze rodzice wyrażali zgodę.
Jak ta akcja przyjęła się na terenie miasta Myślenice?
Myślę, że dobrze. No, życzyłbym sobie, żeby to kontynuować dalej. Mam nadzieję, że no, obowiązkiem radnego i powinnością jest dbać nie tylko o tak jak mówię, o sprawy typu drogi, asfalty i te inne rzeczy, tylko też o mieszkańców, o dzieci przede wszystkim, bo od nich trzeba zacząć. I myślę, że będziemy tę akcję kontynuować.
Badania przeprowadzili najlepsi ortopedzi myślenickiego szpitala. Wyniki tej akcji na szczęście nie przerażają.
Akcja była potrzebna. Przebadaliśmy około 1000 dzieci. My również przeprowadziliśmy akcję edukacyjną u nauczycieli. Wśród nauczycieli część dzieci zostało skierowanych, ale bardzo mało dzieci zostało poinformowanych o tym, że żeby udać się do poradni specjalistycznej. Generalnie wśród dzieci występują wady, ale są one związane z rozwojem. Odpowiednie prowadzenie tych dzieci przez wychowawców spowoduje, że w przyszłości pozostaną one bez jakichkolwiek uszczerbków na zdrowiu.
Lokalna historia to dziedzictwo warte przekazywania z pokolenia na pokolenie. Dlatego w piątym już rajdzie Konfederatów Tatrzańskich w Bogdanówce wzięła udział młodzież i dzieci z gminy Tokarnia oraz ich koledzy i koleżanki z Nowego Targu.
Konfederacja Tatrzańska jest takim pięknym świadectwem patriotyzmu, pięknym świadectwem budowania małej ojczyzny, historii, korzeni. I ziemia myślenicka, suska, limanowska, Podhale, no jest połączona właśnie takim pięknym tym epizodem lat Konfederacji Tatrzańskiej.
Po raz piąty spotykamy się na Koskowej Górze, na szlaku Konfederatów Tatrzańskich. Ten pomysł zrodził się, tak jak już wspomniałem, 5 lat temu i trwa do dnia dzisiejszego. Mamy nadzieję, że jeszcze będą kolejne edycje, bo uczestników przybywa, z czego się bardzo cieszymy. W tym roku nam pogoda dopisała i myślę, że takie klimaty, gdzie jest ten element patriotyczny właśnie i plus to, że możemy oglądać piękny krajobraz Beskidu Średniego Makowskiego, a jeszcze region Koskowej Góry jest najwspanialszy, najpiękniejszy. Jesteśmy w tym wszyscy bardzo zakochani.
76 lat temu historia odbiła negatywne piętno na terenie Myślenic. 23 czerwca 1940 roku Niemcy pod pretekstem wybuchu petardy na poczcie aresztowali 10 przypadkowych osób, które najpierw przetrzymywali przed budynkiem poczty, a następnie przewieźli do krakowskiego aresztu. Po kilku dniach zatrzymanych przewieziono do fortu Krzesławice i rozstrzelano. Rodziny pomordowanych co roku spotykają się przy budynku Komendy Powiatowej Policji w Myślenicach, gdzie składają kwiaty pod tablicą upamiętniającą Czarną Niedzielę. Ponad 50 uczniów zespołu szkół w Dobczycach wyjechało w tym roku szkolnym na praktyki zawodowe do Londynu. W ramach projektu Młodzi Mobilni sięgajmy po więcej.
Praktyki odbyły się w przedsiębiorstwach, firmach informatycznych, w restauracjach, hotelach i w salonach fryzjerskich w Londynie.
Na pewno warto wyjeżdżać za granicę, warto korzystać właśnie z takich programów, które są organizowane w szkołach, bo to pozwala wzbogacić się o cenne doświadczenie zawodowe i na przykład językowe również. Angielski naprawdę mogliśmy podszlifować.
23 czerwca otrzymali oni specjalne certyfikaty potwierdzające uzyskane kwalifikacje.
Nie tylko nasz rynek pracy jest dla nas istotny, ale też i rynek zagraniczny. Uczeń wtedy nabywa wiele umiejętności obycia się w tym szerszym świecie, no i nabywa umiejętności, które pozwolą mu też starać się o pracę za granicą.
3 tygodnie pozostały do rozpoczęcia Światowych Dni Młodzieży. W ramach przygotowań do tego wydarzenia z inicjatywy Parafialnego Komitetu przy parafii Świętego Brata Alberta Alberta na Plebańskiej Górze postawiono krzyż poświęcony przez księdza proboszcza Adama Pawickiego. W drodze do docelowego miejsca krucyfiksowi towarzyszyła liczna grupa parafian.
Światowy Dzień Młodzieży, Rok Miłosierdzia, 1050. rocznica chrztu. Te właśnie wszystkie wydarzenia niech upamiętnia ten krzyż, któryśmy dzisiaj sercem i rękami postawili.
Podopieczni Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej 20 czerwca bawili się podczas pierwszego pikniku rodzinnego. Cel tej imprezy był oczywisty – jak najpełniejsza integracja.
Pomysł tego pikniku narodził się już w zeszłym roku, a wywodzi się on stąd, że widzimy, że kondycja rodzin jest coraz słabsza i chcemy te rodziny w jakikolwiek sposób ze sobą związać. Mają za zadanie właśnie to zrobić warsztaty rodzicielskie. Mają za zadanie właśnie to zrobić również seniorzy, których próbujemy jakby złączyć z zajęciami świetlicy socjoterapeutycznej. I to ma jakiś swój sens, bo po prostu próbujemy budować jakąś taką warstwę pokoleniową, która się nawzajem będzie uzupełniała.
Ten piknik nie byłby możliwy, gdyby nie wsparcie sponsorów.
Tak, i tutaj właśnie chciałam zaapelować i podziękować wszystkim 50 sponsorom, którzy się przyczynili do powstania tego pikniku. Bardzo, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję w swoim imieniu, w imieniu swoich pracowników i naszych podopiecznych. Dziękuję bardzo.
Czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. Dzieci z przedszkola w Brzączowicach już teraz uczą się, jak dbać o środowisko, aby w przyszłości nadal cieszyć się pięknem przyrody. Czego nie wolno robić w lesie, grupa krasnoludków pokazała w przedstawieniu pod tytułem Obronimy nasz las.
Idźcie sobie drwale stąd, ten las to przecież nasz dom.
Dzieci były zainteresowane, chętnie brały udział w przygotowaniach, w robieniu również dekoracji. Pytały się, kiedy to przedstawienie będzie.
Przedstawienie to część realizowanego przez przedszkole projektu.
Dzisiejsze przedstawienie to jest część pracy, jaką wykonaliśmy w ramach projektu poświęconego edukacji ekologicznej i przyrodniczej. Dzieci z przedszkola miały już spotkanie z panem leśniczym z Nadleśnictwa Myślenice. Przygotowują makietę Las Wesoły i Las Smutny. Przygotowały przedstawienie, a najmłodsze, nawet trzylatki, przygotowują wszystkie figurki wszystkich zwierzątek, które żyją w lesie. Dzieci starsze ze szkoły biorą udział w zajęciach edukacyjnych.
Przypominamy, że trwa głosowanie na projekty w ramach budżetu obywatelskiego. Z powiatu myślenickiego zgłoszone zostały 4 projekty o zasięgu powiatowym oraz 3 o zasięgu subregionalnym. Aby głos był ważny, należy wpisać na karcie do głosowania jedno zadanie o zasięgu powiatowym i jedno o zasięgu subregionalnym, wybrane z listy zadań pozytywnie zweryfikowanych. Więcej na temat budżetu obywatelskiego znajdziecie Państwo, odwiedzając witrynę www.bomałopolska.pl oraz w artykule na naszej stronie internetowej.
Wyjątkowego gościa mieli myśleniccy radni podczas sesji, jaka miała miejsce 24 czerwca. Rajców i władze miasta odwiedził były trener Adama Małysza, a obecnie prezes Polskiego Związku Narciarskiego Apoloniusz Tajner. Wyjątkowy był również powód tej wizyty.
Zarząd Polskiego Związku Narciarskiego przyznał panu taką nagrodę, odznakę honorową. To jest odznaka, którą nadajemy, zarząd nadaje osobom, które szczególnie przyczyniły się do działań na rzecz rozwoju narciarstwa w Polsce dla osób, że tak powiem, spoza kręgu działaczy. Dlatego jest to dla nas nasze najwyższe wyróżnienie.
Szybko czas płynie, muszę powiedzieć. Ja pamiętam te pierwsze lata, pamiętam to właśnie nastoletnią dziewczynę, której przyznawaliśmy nagrodę, dzisiaj już dorosła kobieta, która zdobywa potężne laury i która nas promuje, rozsławia ziemię myślenicką. Naprawdę warto było.
W znakomitej formie przed zbliżającymi się Igrzyskami Olimpijskimi w Rio de Janeiro są sportowcy związani z ziemią myślenicką, którzy mają już przepustki do Brazylii. W miniony weekend król gór z Zegartowic, czyli Rafał Majka, został w Świdnicy mistrzem Polski w kolarstwie szosowym w wyścigu ze startu wspólnego. Agnieszka Szwarnuk z Dobczyc, reprezentująca AZS AWF Kraków, zdobyła z kolei srebrny medal w chodzie sportowym na dystansie 20 km podczas rozegranych w Bydgoszczy Mistrzostw Polski. I jeszcze jeden znakomity występ reprezentantki powiatu, tym razem w dyscyplinie nieolimpijskiej. Ewa Majer z Dobczyc wygrała najstarszy w Polsce nocny bieg górski, Sudecką Setkę, pokonując tytułowe 100 km w nieco ponad 10 godzin. Serdecznie gratulujemy. Półfinały Mistrzostw Polski Juniorów w siatkówce plażowej rozegrano 22 i 23 czerwca w Myślenicach. W zawodach uczestniczyły cztery najlepsze pary z województw śląskiego, świętokrzyskiego, podkarpackiego i małopolskiego.
To są już półfinały, dosyć wysoka ranga, w związku z tym bierze 16 par udziału.
Powiat myślenicki reprezentowała para zawodników Stowarzyszenia Miłośników Siatkówki Dalin Myślenice Aleksander Słonina i Radosław Gawroński.
Ten poziom jest bardzo wysoki. Z tego naszego półfinału wejdą 4 zespoły do finału i myślę, że w finale też będą gdzieś na podium Mistrzostw Polski. Za 2 tygodnie prawdopodobnie w województwie świętokrzyskim będą finały.
Dzięki inwestycjom władz miasta rozgrywki odbywały się na nowo otwartych boiskach.
No, warunki są świetne, wszyscy zawodnicy są tutaj zadowoleni z warunków, jakie organizatorzy zrobili. Przypomnę, że tutaj robimy to jako Stowarzyszenie Miłośników Siatkówki Dalin Myślenice wraz z Polskim Związkiem Piłki Siatkowej oraz Małopolskim Związkiem Piłki Siatkowej i dzięki gminie Myślenice udało się nam takie warunki stworzyć dla zawodników.
Znakomity przykład dali młodzieży strażaccy oldboje, rywalizujący w powiatowych zawodach sportowo-pożarniczych. 8 drużyn zmierzyło się w 3 konkurencjach.
W drużynach, szeregach OSP Są młodsi, są starsi, ale i są najstarsi nasi członkowie. W związku z tym my musimy dbać o kondycję wszystkich, i tych najmłodszych, tych najstarszych. Podobne są zasady, aczkolwiek w sztafecie jest dodatkowe jakby to, co z młodzieżówki widać tutaj, nalewanie wody hydronetką i dodatkowy punkt wbijanie gwoździ, czyli takie sprawnościowe jakby dwa. Pozostałe rzeczy są te same, przy czym w sztafecie, czyli dorosłych, jest musztra. Musztra, która w zawodach i młodzieżowych, i dorosłych jest wycofana. My zawsze uważaliśmy, że ona jest potrzebna i to ewidentnie było widać przy rozprowadzeniu.
Najstarszym uczestnikiem rywalizacji na boisku Orła w Myślenicach był 87-letni Władysław Wiśniowski z OSP Zawada.
No mnie to cieszy, ja przecież ile, 60 lat chyba straży jestem. No to widocznie mnie cieszyło to i młodo tak samo z młodych lat. No a teraz no to niestety starość przyszła i nie jest z czym tak bystrym. Recepta na długowieczność, wypić nie, ale tak trochę to by można było, ja się czuję lepiej, jak wypiję. No.
Wiek i hart ducha pana Władysława przydał się jego nieco młodszym kolegom, którzy okazali się zwycięzcami tegorocznych zawodów. W wyrównanej rywalizacji miejsca na podium wywalczyli sobie jeszcze druhowie z Dolnego Przedmieścia i Krzczonowa. Seniorzy z Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Myślenicach pośród swoich licznych zajęć znaleźli również czas na jogę. 21 czerwca w ramach obchodów Światowego Dnia Jogi ćwiczyli oni na plaży Trawiastej. Wśród wydarzeń, które nas czekają w nadchodzący weekend, na pierwszy plan wybija się oczywiście Myślenicki Festiwal Lata. Impreza tradycyjnie rozpocznie się od kulturalnych Dni Myślenic, a pierwsza atrakcja już dziś wieczorem w Miejskiej Bibliotece Publicznej. Sobota i niedziela na Myślenickim Festiwalu Lata to przede wszystkim Zarabie i plaża Trawiasta. Już od godziny 15 organizatorzy przygotowali całą gamę atrakcji. Nie zabraknie występów rodzimych artystów, a gwiazdami wieczoru będą Margaret w sobotę i zespół Bracia w niedzielę. Świętować w ten weekend, a konkretnie w niedzielę, będzie również Lubień. Festyn z okazji Święta Gminy zaplanowano tam na 16. Wystąpią miejscowe zespoły regionalne i orkiestry, a gwiazdą będzie Dixie Band. I jeszcze zaproszenie na sobotę nie tylko dla przyszłych mam. W Myślenickim Szpitalu odbędzie się dzień otwarty na niedawno zmodernizowanym oddziale ginekologiczno-położniczym. Początek o 10 rano. Tradycyjnie wiadomości kończymy zaproszeniem na program Czas na rozmowę. Tym razem gościem Eweliny Mieleckiej-Stankiewicz będzie Piotr Szewczyk, dyrektor festiwalu Międzynarodowe Małopolskie Spotkania z Folklorem. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.